Witam wszystkich u mnie na kanale, Wuja z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się wymianą rozrządu, oto w tym Volvo V pięćdziesiąt. Silnik mamy jeden sześć diesel Peugeota, tak, z grupy P S A. Silnik wkładany gdziekolwiek tam był, pewnie Ford, Mazdy, chyba też tam by znalazł, wiadomo Peugeot. No i gdzieś tam, gdzieś tam pewnie jeszcze, gdzieś tam na pewno się Wam ten filmik przyda. Jak, bo nie tylko występuje ten silniczek, tylko w Volvo, tak? Volvo sobie zapożyczyło ten, ten, ten silnik. Naprawdę silnik niezły, moim zdaniem. Nie wiem, tam zaraz miłośnicy Volkswagena powiedzą, że Volkswagen najlepszy. Guzik, prawda? <laughs> Dobra, co będziemy robić? Już Wam na razie tak pokażę Wam z grubsza, co mniej więcej trzeba rozebrać, jak to przygotować się do tego rozrządu. Czyli na pewno tak, wyjmiemy sobie tutaj ten zbiorniczek i tak płyn musimy spuścić, żeby dostać się yy, tam do tej poduszki, co tu widzicie. Silnik na pewno od spodu trzeba podstawić, tak, no bo z jednej strony będzie wisiał. Na pewno go podniosę z tej strony, ściągnę sobie koło i całe nadkole, żeby mi było wygodniej dojść do koła pasowego na dole, żeby, żeby je sobie odkręcić. No i co, co jeszcze? No wiadomo, pasek klinowy i tam, jak tam, co będzie przeszkadzać, to trzeba zdjąć. Do, dosłownie, żeby dostać się całkowicie do, do obudowy rozrządu. Jak już to zrobię, to Wam pokażę mniej więcej sobie tu oglądajcie, jak to y, będzie w-, wyglądało w rozbieraniu, a jak coś będzie ciekawego, to na pewno rzucę okiem. Dobra, ja biorę się do rozbierania, wy sobie oglądajcie. Dobra, jest już ze mną Stachu. Właśnie żeśmy rozebrali sobie tutaj troszeczkę. Tak jak widzicie, tutaj tą poduszkę trzeba było ściągnąć. Na dole koło pasowe, żeby dojść ładnie do osłonki, żeby sobie rzucić i macie cały oto rozrząd na wierzchu. Teraz zaraz Wam pokażemy, jak, no jak go zdemontować, potem jak ustawić, to też będzie wszystko pokazane dokładnie. I zobaczymy, co tam się dalej ukrywa. Dobra, rozrząd mamy zblokowany. Tutaj, tak jak widzicie, wystarczy wsadzić ósemeczkę, szpilkę. Tutaj kółeczko od wałeczka, a na dole my akurat żeśmy użyli, użyli torksika, tak, nie wiem, tam średnica tam, no tak, żeby weszło i w miarę ciasno było. Teraz wam tu od dołu pokażę. No tak jak widać, inaczej nie będzie pasować. Tam za którymś razem się to ustawi po przekręceniu. Dobra, i teraz w tym momencie możemy właśnie sobie luzować napinać i ściągać pasek.
Dobra, pasek mamy zdjęty. Teraz możemy się dopiero wziąć za wyciągnięcie pompy wody, wymiany tej rolki, tutaj tej jednej, no nie wiem jak palcem pokazać. Stachu Weno palcem pokaż, o którą roleczkę chodzi. O, o właśnie, o tą. <laughs> Dobra, no to my rozkręcamy dalej, wy oglądajcie. Dobra, tak to powinno wyglądać po zdemontowaniu wszystkiego. Tam trzeba wyczyścić ładnie tam, żeby tą pompę nową założyć. Tutaj teraz ze Stachem powiem Wam ciekawostkę. Rozrząd, który będziemy zakładać, to będzie Dayco. Z oryginału, tak? Było tak wkładane.
Tak jest.
No i co żeśmy dojrzeli? Samochód ma dwieście siedemnaście tysięcy przebiegu i nabita jest data produkcji samochodu. Czyli auto jest z dziewiątego roku, czyli rozrząd wytrzymał od nowości. Cześć, gdzieś mamy stary pasek. Ten, ten. Fabrycznie różni się tym, że... No gdzie to jest? Są czerwone napisy Dayco, nie niebieskie jak na tym nowym. No i jest pokryty teflonem. Nie wiem, czy to tak widać teraz, powinno być widać. Także tylko się cieszyć, jak to Stachu powiedział, samochód ma oryginalny przebieg. <laughs> Rozrząd bardzo długo wytrzymał. My zakładamy dalej. Oglądajcie. Dobra, pompę wody mamy założoną, rolkę nową też. Teraz przed montażem, jak tu Stachu radzi, trzeba zblokować yy, pompę paliwa, tak? Ona pasuje w jednym położeniu, tylko i wyłącznie. Znowu żeśmy sobie tam torksika użyli, żeby ją zblokować, bo to nic nie zmieni to przy, tak, przy zakładaniu, przy zdejmowaniu, tak, rozrządu, bo i tak trzeba przekręcić kilka razy wałem, żeby te wszystkie znaki się razem nam spasowały, ale pompa, pompa paliwa akuratnie nie koliduje, że tak kolokwialnie powiem. No i co, no, zakładamy pasek Napinamy, zaraz pokażemy Wam, jak napiąć, jak ten, ten znak powinien wyglądać. I w sumie będzie po robocie zaraz. Dobra, tak jak widzicie, rozrząd jest już założony, pasek nowy jest napięty już ten, już Wam teraz wytłumaczę, na czym to generalnie polega. Czyli tak, po zapięciu i na, znaczy po na, napięciu paska, tak, każda blokadka musi chodzić luźno. Oznacza to, że nie przeskoczył nam żaden, żaden ząbek na pasku, że nie napina się jedno koło drugie, więc musi być to luźno, tak? Czyli tak jak teraz możemy już sobie zdemontować te wszystkie blokady, śmieszne. Tak jak widzicie, nie, nie trzeba mieć nie wiadomo jakiś specjalny kluczy do tego silnika, żeby go sobie tam zablokować. A jeśli ciekawi Was, co to, co, co robi właśnie to <laughs> z kompletu kluczy, to żeby wałem sobie przekręcać, tak? My sobie żeśmy tak poradzili, że po, no podłożyliśmy tak, żeby śruba zrobiła opór, tak? I można było sobie tym wałem kręcić, tak? No dobra, no to tak, mamy to już założone, tu zapięte, teraz Wam pokażę, jak powinien być zegarek na napinaczu ustawiony. Najlepiej to dwie osoby robić, czyli tak, tutaj wkładamy imbusa, tak, bodajże tam jest piątka. Na zluzowanym naciągamy sobie tym imbusem właśnie tutaj ten zegarek, który się znajduje tam z tamtej strony. Dlatego mówię najpierw dwie osoby, bo najlepiej to od dołu widać, już Wam pokażę. O, to jest nad pompą wody ten zegarek i tam jest taka dziureczka i ona musi być idealnie na środku do, do tego blokowania, do tego bolca, co się wpina się napinacz, tak? Więc tak to powinno wyglądać, tak musicie napiąć, nie ma, nie da się inaczej. No i co poza tym? Yy, rozrząd jest założony, ja już mogę go sobie składać z powrotem tutaj o, obudowę, tak? Yy, rozrządu, poduszkę, wszystko tak jak po kolei to wszystko rozkręcałem, tak będę składał. Yy, my już mamy taką pewność, że nie przekręcamy wałem generalnie, bo już tyle tego razy się robiło, że już no, na przykład ten silnik, tak, że, że już yy, wiemy, że na sto procent będzie dobrze, ale jeżeli robicie sobie to pierwszy raz, no to po założeniu tego rozrządu załóżcie sobie tak jak tutaj tą blokadkę, żeby tym wałkiem sobie poprzekręcać i te cztery obroty pełne, tak, wszystkie prace zrobić, żeby zobaczyć, że tam się czasem tłokozawór się nie zaprze gdzieś niechcący, bo tam jak ustawicie o jeden ząbek, czy tam się Wam przestawi, tak, ale mówię, jeżeli założycie te blokady, tak jak Wam na filmiku pokazałem, nie ma, nie ma takiej potrzeby, ale dla swojego tam pewności, tak, że się nic nie stanie, sobie pokręćcie tym wałem, zobaczcie, czy wszystko jest ok.
Dobra, no to co, ja sobie składam dalej samochodzik. Na koniec Wam pokażę, czy odpalił, bo tutaj macie odpięte, tak jak widzicie, jest układ paliwowy, czyli na pewno jest zapowietrzony, ale z filtra paliwa nic nie było spuszczane, więc wystarczy go odpalić, delikatnie troszkę, na, delikatnie troszkę tam na, na obroty go przytrzymać i, i powinien, przez chwilę tam może go tak za, za, zaczepie, tak, ale zaciągnie tego, ta pompka wstępna sobie tam poradzi na pewno, więc, bo tutaj niestety w tym silniku nie ma gruszki, żeby sobie samemu zrobić to podciśnienie, tak, na, do, do, do wtrysków, ale no, no tak to w dwa zero H D I była gruszka, w jeden sześć nie zrobili. Dziwne, ciekawe czemu. <laughs> Dobra, ja składam sobie dalej, tu sobie tam oglądajcie, na koniec zrobimy też, czy auto odpaliło.
No, tak jak widzicie, tutaj górę już sobie złożyłem. Generalnie co warto pamiętać i zwrócić uwagę, to przy montażu z powrotem poduszki, tutaj te dolne mocowania starajmy sobie przykręcić tak samo jak fabrycznie. To widać zazwyczaj takie jaśniejsze punkty dookoła śrubki się robią i po prostu tak samo, żeby ten silnik był tak samo wzdłużnie zamocowany jak był. No bo jednak później może być jakiś tam delikatny problem. Dłużniczek zamontowany, poduszka zamontowana, zostało jeszcze tylko mi yy, co, zakręcić korek yy, spustu płynu. On jest tam z lewej strony Volvo, jakby ktoś tam szukał. Z lewej strony Volvo jest yy, na chłodnicy na dole. No i co, zakręcić korek, wlewać płyn. Zakładam nadkole, zakładam koło, opuszczam go ze, z podnośników, tak już teraz mogę też sobie silnik opuścić. No i co, i zaraz próbuję, próbujemy próbę, jak odpali, czy wszystko, czy, czy zabieg się udał. Dobra, to ja kręcę dalej, zaraz się słyszymy. Dobra, ja już auto sobie opuściłem, nadkole złożyłem, koło założyłem, płynu dolałem, tak jak powinno być. Na razie jest tam, pokazuję sobie maksimum, ale to wiadomo, po odpaleniu on się tam zacznie sam się tam odpowietrzać. No dobra, auto jest gotowe. Robimy próbę, czy odpali, czy coś się czasem nie stanie, ale myślę, że będzie dobrze. Dobra, to oglądajcie, ja idę go odpalać.
No to tak jak widzicie, samochód odpalił zastrzałem trochę, tak jak mówiłem, trzeba go tam przez te kilka chwilek na tych obrotach, na dwa tysiące obrotów, bo tak przez chwilę przyszarpnął, tak się odpowietrzyło paliwko i zaczął normalnie chodzić, już jest wszystko ok. Także ja sobie nim wyjadę, niech sobie pochodzi na wolnych obrotach, tam niech sobie tam po, poodpowietrza się chwilę, tak, żeby tu w garażu, żeby się nie, nie zaczadzić. No dobra, no to to by było na tyle. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jak na pewno będę wrzucał tam co jakiś czas ciekawsze materiały. Jak się przydał, to, to fajnie. Jak coś, czegoś tam nie wyjaśniłem, czy coś, to piszcie w komentarzach. Na pewno ze Stachem Wam wyjaśnimy, pomożemy, tak, jak coś tam na pewno odpowiadamy. Więc co? To trzymajcie się, dzięki, cześć.